Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu.
Cześć.
Dziś już u nas nastał ten dzień, w którym starsze kurczaki dostają eksmisję z domu. Z garażu idą w końcu do kurnika. Ale zanim to, no to chcemy im jeszcze sprzątnąć, żeby już poszły na czyściutkie. Do czyściutkiego lokalu. Także mamy trochę roboty. No i też chyba będziemy od razu grzędy robić, no bo potem jednak dołączy 30 kurczaków, a mamy... W zasadzie ta grzęda, którą my tutaj mamy, to jest za mało tak naprawdę na teraz, na te 20 parę kurek, co mamy. To one mają dosyć ciasno. Więc będziemy dorabiać grzędy. A potem jeszcze gniazda, no ale na gniazda to jeszcze mamy czas. <clears throat> No jest tu trochę syfku się zrobiło ogólnie. No niestety zobaczcie, dużo bardzo kury u nas marnują jedzenia, wysypują z karmidła. A mieliśmy powieszone karmidło na takim sznurku, na takim łańcuchu, tylko że pękło nam to kółko, o które się zaczepia ten łańcuch w karmidla i nie kupiliśmy jeszcze nowego karmidła. Także teraz marnują jak nie wiem. Ale jak było powieszone na tym łańcuchu, to trochę mniej marnowały. Jak miały na tyle wysoko, żeby im to uniemożliwić, żeby sobie grzebały jak to kury. A tą trawę to powiem wam szczerze, że one zjadły. Tam niewiele zostało tej trawy, którą widzieliście w poprzednim vlogu, co im dawaliśmy. Także jednak nie była jeszcze taka świetna, ale chętnie jadły. Dziewuchy. A co one dzisiaj dostały na śniadanie, że tak wszystko ładnie... A, dzisiaj makaronik dostały i patrzę, że czyściutki ten. Wszystko zjadły. One uwielbiają makaron. A już w ogóle najbardziej to uwielbiają jak spaghetti. Jak od spaghetti nam zostanie makaron, to ten długi. To już po prostu się ganiają wręcz za tym makaronem, bo to one chyba myślą, że to glizdy, te robaki, glizdy jakieś. <clears throat> Czemu na kukurydzę w ogóle zostawiają? Kukurydzę tutaj widzę dużo.
No. Wszystko jakoś nie jadą. One jak dziubią, to wylatuje to wszystko.
Bo drobniejsza i dlatego. Kukurydza jest drobniejsza niż całe ziarna jęczmienia, czy pszenicy, czy owsa.
Już?
No właśnie. <laughs> To jest suche, nie?
No suche, suche. O Jezu, tak wiatr wieje. Wcale nie jest tak ciepło super. Znaczy jest ciepło, tylko wiatr to jak zwykle. Masakra. Z tym wiatrem. Dziewczyny, co tam znowu za dostawa do góry? Już poszły sprawdzać. Ciekawe, czy będą się biły. Znaczy te kogutki małe dwa. Zastanawiam się, jak zostaną przyjęte przez Bolka.
Bolek nie jest przyjazny.
No do nas, a może kurek tak nie będzie, kogutków. Albo jeszcze będzie tak, jak mówiłem, że trzeba będzie osobne dla tych zrobić. Dla tych kogutków, żeby ich nie bił. Jak będą się mocno tłuc. Ale powiem ci, że jak już będzie, wszystkie przyjdą tutaj kury, to tak co tydzień trzeba będzie sprzątać wszystko.
No.
Bo już teraz przy tylu to one często robią. Znaczy najgorzej to pod grzędami.
Ale ten. Teraz będą więcej może na dworze, nie? Nie będzie tak mokro chyba w środku. Jak przez zimę.
No będą.
I te deszcze, i to wszystko.
No tak, ale ja mówię o całym roku, a nie tylko o lecie teraz. <laughs> Dziewczyny się patrzą, bo im blokujemy miejsce do znoszenia jaj.
Nie, muszę to suche wziąć.
Skrępowane. W ogóle strasznie uwielbiam kurki, te dominanty. To są dla mnie najpiękniejsze kury, te niebieskie. Najpiękniejsze kurki dla mnie, ale mam zawsze takiego pecha co roku, jak dokupowaliśmy jakieś kury, to zawsze miałem takiego pecha, że nikt ich nie miał. Na zdjęciu w ogłoszeniu były dominanty niebieskie, a jak dzwoniliśmy, to zawsze się okazywało, że albo niebieskich już nie ma, albo w ogóle zdjęcie z zeszłego roku sobie ktoś wstawił, że miał, a teraz w ogóle nie ma. Ciężko strasznie jakoś mi było w naszych okolicach je dostać, te dominanty. Tylko Rosy, ewentualnie Sussexy, a to też nie do końca wszyscy mieli nawet Sussexy. A teraz to w ogóle nie mieli żadnych kurczaków, jak chcieliśmy <laughs> kupić, tylko były zielononóżki. A o tych zielononóżkach to jeszcze wam powiem potem, że nie spodziewaliśmy się, że to są takie dosyć trudne kury. Nigdy nie mieliśmy takiego problemu, a te są takie dosyć agresywne wobec siebie i ktoś tam kiedyś pisał, że one mają tendencję, nawet kilka osób pisało, że one mają tendencję do dziobania się i powiem wam, że już to przez to przeszliśmy, że się dziobały. Teraz już to jest ograniczone trochę, bo mają więcej miejsca, ale właśnie zanim zrobiliśmy im ten odchowalnik większy, To powiem wam, że zaczęły się już dziobać. I jest teraz kilka takich trochę podziobanych. Te piórka już im co prawda odrastają w tym momencie, bo już mówię, się uspokoiły. Ale tak, dziobią się, gdzie z żadnymi kurami wcześniej, kurczaczkami jak odchowywaliśmy, to nie mieliśmy takiego problemu z rosami. A tutaj jest jednak no inne kury, jakieś takie bardziej temperamentne.
Bardziej lotne.
I bardziej lotne, właśnie, jakie to są wariaty, jak one latają, to jeszcze takie małe, a już na takie wysokości latają. To tak jak te chyba leghorny też tak mają, też są lekkie. To pan nam kiedyś w ogóle odradził leghorny, jak kupowaliśmy kury któregoś roku i miał też leghorny. I myśmy tak, że o, fajne, bo białe te leghorny, ja wiem, że dużo jajek strasznie znoszą, ale tak facet powiedział, że to są takie dzikusy, że się zachowują jak jakieś takie zające, mówi, że latają, uciekają, wyfruwają z tych. I takie dzikusy, że się nie do końca je da oswoić. A teraz mi się wydaje, że te zielononóżki też takie będą, bo taki jest popłoch, jak się tam zbliżamy do tego odchowalnika, one tak panikują, tak uciekają, że chyba to będzie podobna historia jak z tymi leghornami, mi się wydaje. Dajcie znać, jakie wy macie obserwacje na ten temat. Jeśli macie u siebie zielononóżki albo właśnie leghorny, to dajcie znać, czy tak jest rzeczywiście, że dużo gorzej jest je oswoić, że są takie dzikusy. W porównaniu do rosy na przykład.
Every change has a reason. Baby, let it come to you. Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the passion's gone, we are doing it wrong. Baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet, we could stay or we could leave. There is nothing in between. So baby, we should start living now. 'Cause we only have this life.
Dobra, wyrzucone już mamy. Teraz jeszcze posypać im sandezją, może tu was ustawię. Może jeszcze okno by trzeba było im umyć, co? To.
No i to też.
No, to wyjmij i umyjemy.
O, ale jajeczek jest.
Ja mam.
Z gniazd nie wyrzucał tym razem, ale i tak parę dni temu Daniel zmieniał słomę, ale zobaczcie, jak tu siedzi. A w ogóle to mamy też jedną kwokę. Teraz od 3 dni chyba, czy od 4. Daniel przyszedł i mówi, że jest kwoka. Ja mówię, no to szkoda, że jak chcieliśmy kurczaki, to nie, żadna nie chciała usiąść. Ale nawet nas kusiło przez moment, zastanawialiśmy się, czy nie zostawić jej jajek. Ale po co nam znowu koguty? <laughs> A znając nasze szczęście, to by było znowu koguty. O, teraz to... Jezu, żeby one nie widziały, żeby nie waliły w tą szybę. <laughs>
Może tak być.
Teraz nie będą widziały w ogóle, że jest okno. Nie no, naprawdę. Toż ono było zakurzone, po zimie jeszcze ono nie było ani razu myte. Tamto to chyba myliśmy. Czy też nie myliśmy?
Nie, też nie.
Jakie brudasy. Nie myliśmy tego też. No to trzeba też umyć.
Wanna laugh and wanna cry. I don't wanna waste my time. So baby, we should start living now. Baby, we should start living now.
Czy u was też koguty są takie, że takie jakieś dziwne, że tak strasznie wydziobują, jak depczą kury, to wydziobują i masz tak z szyi te pióra? Bo nasz Bolek to jest jakiś strasznie mało delikatny. Wydziobuje. <laughs> Jak złapie, to po prostu wyrywa i masz pióra.
Jak złapie, to nie puści.
No, elegancko teraz. Jak myślisz? Elegancko? Kureczko? Dobra, trzeba im ścielić. A nie, najpierw te grzędy. Zanim się będziemy ścielić, co? Dobra, to musimy obmyślić plan, jak to zrobić najpierw z tymi grzędami i za chwilę się widzimy. Dobra, wymyśliliśmy, że wykorzystamy słupki od ogrodzenia na te grzędy. Tylko, no niestety nie będą cienkie.
Powinny być cieńsze, a będą grube trochę. No ale i tak już mamy tamte złe. <laughs> Więc dalej następna też będzie zła. <laughs> No niestety. <clears throat> Chociaż tamte są jeszcze grubsze, co mamy tą grzędę.
No te są cieńsze.
Ale chyba czytałem, to 5 cm powinno mieć.
5?
No. Średnica najlepsza jest 5-centymetrowa.
No to ta będzie mieć 5, ta będzie miała 7.
No to dobra. U nas nic nie jest idealnie. <laughs> Wszystko jest na odwrót. Czy wy słyszycie te krzyki? A kto tu tak wrzeszczy? Bąbelku, my teraz nie mamy czasu. Ja mu otworzyłem drzwi, słuchajcie, w koziarni. Jak tutaj robiliśmy. I on tak cały czas wrzeszczy. Bo on myśli, że jak już otwarte drzwi, to ja go wezmę na spacer. Teraz nie mamy czasu, może potem. Może potem, jak już skończymy tę grzędę i przeniesiemy te kurczaki, to na chwilę ich wezmę. Ale dają cały czas. Ale bąbel najbardziej. I teraz się jeszcze zastanawiamy właśnie nad tym, czy nową grzędę doklejać do tej. A Daniel, znaczy ja tak myślałem, żeby tak zrobić, a Daniel mówi, żeby zrobić osobno. Szkoda, że nie nagrywamy na żywo, bo byście nam podpowiedzieli.
No.
No bo do sprzątania to prawda, że będzie gorzej, jak będzie w jednym tym. Jak to będzie doklejone do tej jeszcze. No ale...
A tu starsze i tak będą te młode, to one i tak na jednym nie będą tak nie chciały siedzieć. Dobrze mówię, nie?
Nie wiem. No to co? Myślisz osobno?
No jak nie, to a jak nie, to potem się złączy razem.
No to dobra, to robimy na razie na tą przeciwną stronę.
Ważne, żeby nie... O!
Znaczy nie na przeciwną, tylko obok. A najwyżej się złączy potem, jakby co. Złączyć można przecież. Deski też ostatnie.
Nie mam już nic.
Ale to dużo zrobiliśmy z tego wszystkiego.
No.
A tu cały czas koleżanka chodzi i patrzy. Co to się dzieje? O co to chodzi?
Jest to, musimy gdzieś ten...
Co?
No, musisz tutaj naszych widzów gdzieś postawić, żeby sobie oglądali.
Ej, a gdzie ty idziesz? Ja nie mam rękawiczek żadnych nawet.
Od dołu zaczynamy.
A to dajemy do samej ściany?
No, to będzie można przesuwać. Nie, tu jest pierwszy. 40. 40.
Tak no?
No.
Żeby mi tu zaraz Bolesław nie przyszedł od tyłu zaatakować.
Niżej, niżej, niżej daj.
No to ja nie wiem, czy...
No teraz na oko, nie?
Teraz na oko. Nie ma na oko, jeszcze.
Czekaj, czekaj, musimy to przesunąć do mnie, chodź, bo ja tam nie bardzo nie wszedłem.
Na oko. Gdzie ty zaznaczyłeś?
Niżej, wyżej. Mhm.
O Jezu. To idę po następną.
A mierzyć?
A ty coś się nie zmieści tu.
Zmieści się, bo to trzeba rozchylić.
No mierzyć, mierzyć. Oczywiście, że mierzyć.
40.
Ale jestem poklejony. Czy jest trochę jajeczek? Raz, dwa, pięć, sześć, siedem już widzę. Pewnie jeszcze ktoś zniesie.
No.
No, dobra, fajnie.
Coś nie dociągnęło mi.
Ona jest jakby trochę krótszy.
Nie, bo tu jest ten. Deska wgięta w górę.
Całkiem nieźle, ale zobacz, okienko to już przemyślane, że umyte, bo będą mogły siedzieć i sobie patrzeć przez okno.
No. Wszystko przemyślane.
Tak. A to cały czas chodzi. Dziewczyno.
O, 10 jajeczek mamy.
Jaki 10? Widziałem 7.
Na dole.
No widzisz? A, tu jeszcze dwa są, no to faktycznie. A ty znowu uciekasz? Nie, nie wolno. Dziewczynko.
Dobra. To przesuniemy to razem może być, tak? Całość.
No ja nie wiem. Jak uważasz?
O!
No idź, no. No to tak średnio. Trochę.
To jest niższe. No tak, zaraz zobaczę. Się zaklinowało i się nie ruszy.
No to w sumie to dobrze. Czy nie?
Jak będziemy wyrzucać, to się to wyciągnie. Po problemu.
A tutaj też przymocować trzeba?
Nie.
No i dobra. Przecież tędy można wejść do wyrzucania.
No ale nie stąd pójdzie normalnie, tak.
Ty jesteś niski, to wejdziesz tam.
Popatrzcie.
No dobra, kochani, no to mamy to, grzędy. Jajeczka, a Bolesław już wszedł z dziewczynami. No, one obczajają nowe grzędy. Ta kurka coś ostatnia, co idzie, to jest ostatnia? Tak. Ta ostatnia coś straciła ogon. Już od dłuższego czasu, nie wiem, co się stało. Czy jej wydziobały ten ogon też kury inne? Czy Bolesław się tak znęcał nad nią właśnie?
Chyba Bolek.
Jakaś bez ogona jest właśnie. Ile jest 10 w końcu?
Mhm.
No to super. Elegancko. Trochę mniej niż się spodziewaliśmy po trawie, że 22 albo 23. Ale jest dobrze. Jeszcze się zdecydowaliśmy, że zrobimy taki podeścik pod to karmidło dla kur, żeby tak nie wyrzucały. Jak będą miały trochę wyżej, to tak jak wiesz, podwieszone. Wiesz, jak wiesz, podwieszone. <laughs> Mamy szczyt technologii.
Patrzcie się, co Patryk zrobił.
<laughs> Tak, Patryk. Nie ściemniaj. I tak nikt nie uwierzy. Chociaż w to takie coś to by uwierzyli, bo wszystko krzywo przykręciłeś.
No masz. Nieprawda, wszystko mierzyłem.
No. No i ała. Tylko czy one teraz nie będą tylko miały utrudnionego dostępu?
No i dobrze, dalej będą głowy wystawiać, nie będą tyle ten marnować. Zobaczymy, czy zdaje egzamin, czy nie.
Znaczy, no generalnie to zrobilibyśmy to wyższe jeszcze.
No patrz, idzie. No.
Ale...
Popatrz, jak se radzi. No, w rogu jest.
No, ale ten... Zrobilibyśmy to jeszcze wyższe, tylko że już musimy też brać pod uwagę te kurczaki. Że one jednak nie będą takie duże i żeby nie miały problemu z jedzeniem, jak tutaj przyjdą. Więc, no dobra, jest coś tam na szybko. My będziemy wam mówić, czy to coś dało w ogóle, jeśli chodzi o to marnowanie. A w ogóle to dajcie znać, bo może wy macie jakiś fajny system zadawania paszy kurom, żeby nie marnowały, że taki, który ogranicza marnowanie. Może coś zupełnie innego, może trzeba zrezygnować z tego karmnika gotowego, tylko coś w ogóle zupełnie innego wymyślić, żeby nie marnowały. Dajcie znać. Podzielcie się z nami, jakie wy macie sposoby, karmiki i tak dalej u kur. No i dobra. Nadeszła ta chwila, żeby starszaki zabierać. A, no i o tych kurczakach w ogóle miałem wam powiedzieć z tym problemem, że się wydziobują. Możecie zauważyć, część z kurczaków ma wydziobane piórka. I tak jak mówię, te piórka już teraz odrastają, bo one już to przestały robić. Ale się dziobią generalnie. Jest coś w nich, jakaś taka agresja, że się dziobią. A, no i w ogóle jeszcze jeden news, słuchajcie. Okazało się, że wśród 31 kurczaczków widzimy 3 kogutki już na tę chwilę. Kupiliśmy kurczaki seksowane z wylęgarni <laughs> i miały być same kurki, a się okazało, słuchajcie, że mamy trzy kogutki. Trzy kogutki to już takie pewne, bo już widać po nich, że mają większe grzebyki. Także nieźle. Już nawet jeden próbował kiedyś piać któregoś dnia, to dlatego zauważyliśmy i tak zaczęliśmy się przeglądać, czy nie ma ich więcej. No i rzeczywiście znaleźliśmy takie trzy z większymi grzebykami, że to na 99% będą kogutki. Dobra, łapiemy kurczaki.
Nie bój się, nie bój się.
Jezu. Kogutek? Jezu. O ma?
Ja jej nic nie robię.
<laughs>
Ja jej nic nie robię.
No przerażona, no co.
Ale piękny kogut.
Ona jest piękny. Zaraz zobaczcie, jaki on jest piękny.
O, widzisz.
Dobra. Weźmiesz je te?
Mhm.
O, słyszeliście, jakie wrzaski to były? A to one myślały, że może jest nie, sobota dzisiaj, a dzisiaj piątek. <laughs> Że na niedzielę. <laughs> Ale suche to było, przecież wiadomo, że my nie jemy. <laughs>
Zamknij tam garaż.
Dobra, lecimy. Zamknij tą garaż. <laughs> Lecimy, lecimy. Ale boję się, że te kogutki będą się biły z Bolkiem. Znaczy, że Bolek będzie bił kogutki małe.
Najlepiej było, jakby nie wychodziły teraz z kurnika.
Ja w ogóle nie wiem, czy nie lepszym pomysłem byłoby je wrzucić tam na noc. Jak już będzie zgaszone światło. Ja też kiedyś czytałem o takim sposobie, że jest chyba dobry. Na wpuszczenie nowych kurek, żeby...
Mamy godzinę też, 15 czy 16. One jeszcze 2 godziny i mogliśmy w sumie poczekać. Zobaczymy.
No co, będziemy je z powrotem łapać?
Nie wiem.
Trzymajcie kciuki, żeby się jakoś mocno nie prały. O. I co, nie chcą wychodzić?
Czekam, że na chwilę zasłonię.
O, ale tu kurki zostały i tak jakieś.
No to przecież kurki. Nie bójcie się.
Nie bójcie się. Jezu.
O, sama.
To one są niedużo mniejsze od kur już.
Ale ten kogucik.
Tak, ten kogut, zobaczcie, jaki jest piękny. To jest po prostu cudo, co to wyszło.
Kolory.
Jest świetne, naprawdę.
No już możesz iść. Wolna jesteś. Ja zobaczymy.
To jest kogut.
Aha.
Kogut wolna.
<laughs> Nie popatrzyłem.
<laughs> To na razie z kurami spokój.
Już do gniazda poszła, jajka znosić jedno.
Tak, jajko. Chyba ze strachu jajko znieść.
Ja bym musiał stąd wyjść i zobaczymy, gdzie one pójdą.
No dobra. Cześć. Jak wam jest tutaj? Co o tym myślicie? Co myślicie o tym waszym nowym apartamencie? Nawet te, które tutaj są dziewczyny stare, nawet ich nie tego. Nie ganiają wcale. Na razie. Ale jesteś piękny, jak się pokazujesz.
Naprawdę, one są wielkościowo.
Prawie, znaczy koguty to są identyczne jak kury już. Te kogutki małe.
I one mają ile tygodni? 14. 14 tygodni mają.
15 mówiłeś, liczyłeś chyba wczoraj.
Że idzie, no tam, zaczął się 15 tydzień.
No to już jest chyba, uważam, akurat taki akurat czas na to, żeby je wprowadzać do stada. Zresztą są duże, no to co tu? Co, masz jakiś żal, pretensje? Nie podobają ci się nowi? Bo czekaj, aż przyjdzie tam 31. <laughs> No dobra, nie będziemy was zanudzać, bo się nic nie dzieje. Na szczęście na razie się nie dzieje. Otworzymy tam wejście i zobaczymy, co będzie się działo. Jak coś, to będziemy wam dawać znać. I za chwilę się jeszcze zobaczymy, bo będziemy tamtym z kolei powiększać kurczakom, które zostały w garażu. Oto miejsce, więc do zobaczenia za chwilę.
We are close, can you feel it? Something is behind the clouds. We just have to believe it, that we can make the sun come out. Let us lose.